Akurat mija 3 miesiące od tej katastrofy i właściwie się dziwię, że do tej pory nie stoi tu żaden pomnik z tym związany. Przecież prezydent Lech Kaczyński jechał służbowo w imieniu całego narodu złożyć hołd poległym oficerom polskim w Katyniu. I na przykład jak akurat za miesiąc czasu będziemy obchodzić 30. rocznicę porozumień gdańskich strajków na Wybrzeżu. I wtedy jednym z postulatów było zrobienie pomnika poległym stoczniowcom, którzy zginęli w 70 roku. I porozumienia sierpniowe były podpisane 31 sierpnia i w ciągu 3 miesięcy został wybudowany tak wielki pomnik, te 3 krzyże połączone kotwicami. Więc ja się dziwię, dlaczego do tej pory tu jeszcze nic nie stoi trwałego. I ja jestem jak najbardziej za tym, żeby tu postawić maksymalnie prędko pomnik i ewentualnie wtedy dopiero rozmawiać o zdjęciu tego krzyża.
Krzyż jest symbolem polskości. Krzyż, wiara katolicka jest tożsama z polskością. Absolutnie nie należy ingerować w takie oddolne działania ludzi.
Nie wiem, co będzie, jak będzie zdjęty, to będzie jeden wielki skandal, jedna wielka hańba narodu, hańba miasta, hańba prezydenta i hańba kultury polskiej.
Żyjemy już 20 lat w demokracji i nie widać tych równych szans, bo wiadomo, że no, będą jakieś podziały z racji nawet i tego, że każdy ma inne zdolności. Jeden jest zdolniejszy, drugi mniej zdolny, więc te podziały na pewno będą, ale żeby to nie było niesprawiedliwy podział.
Ja nie wiem, dlaczego to się czyni. To jest bardzo godne miejsce. Mówi się, że to krzyż zostanie przeniesiony w godne miejsce. To pytanie takie, co w takim razie w niegodnym miejscu stoi pałac prezydencki, w niegodnym miejscu prezydent urzęduje? Przecież to jest demagogia. Demagogią już nie można rządzić w tej chwili.
Boją się może nie tyle krzyża, co boją się ludzi, którzy tu składają kwiaty i zapalają znicze.
Pobudza naród, odbudowuje wartości, powoduje jednak pobudzanie pewnej inicjatywy w społeczeństwie, przynajmniej w części tego społeczeństwa. No i to należy popierać.
A jeśli jutro zdejmą ten krzyż, to co wtedy?
To ludzie i tak będą tu przychodzić i będą protestować, będą żądać tego krzyża ponownie, żeby był ustawiony.
Wiadomo, że media są zdominowane przez no, pewną myśl, tak, która jest niepodważalna. Natomiast naszym wyzwaniem i zadaniem jest to, żeby prowokować debatę i uruchamiać ludziom mózgi, no po prostu. Nie godzić się.
Ludzie przyjdą. Ja przyjdę na pewno i myślę, że większość ludzi tak samo przyjdzie.
I dlatego ten krzyż niech będzie właśnie symbolem tego, żebyśmy usunęli wreszcie tą jawną niesprawiedliwość, dyskryminację, która panuje w naszym narodzie.
Ma stać.
Dokładnie, a to, że im psuje kadr.